Siema, to ja, Nakyy 32 albo 33, to zależy, bo mamy 2 maja i chyba YouTube się chce mnie pozbyć, bo wstawiłem filmik z godzinę temu i mam dalej napis: przetwarzanie rozpocznie się wkrótce i tak od godziny cały czas filmik jest przetwarzany. Uznałem, dobra, wstawię może od nowa, no i to się przesyła teraz chuj wie ile czasu. No jest napisane, że pozostało 5 minut, ale nie pozostało 5 minut do północy na przykład, także nagrywam to na szybko. I co? Pozdro YouTube, takie właśnie wasze przetwarzanie jest. No i żeby nie było, ja tego nie wstawiałem właśnie teraz pod koniec, tylko musicie mi uwierzyć, że to z godzinę temu już wstawiałem. <clears throat> No co? No wstawię najwyżej to jeszcze w razie czego, gdyby nie załapało mi tego drugiego filmiku. No jest godzina 23:57, 24 i ten filmik ma już minutę, także dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, piona.